Pewnego razu był sobie tata wilk, który szedł do lasu zapolować dla swojej rodziny. Kiedy był w lesie, usłyszał dziwny dźwięk. Rozejrzał się i zobaczył malutkie dzieciątko w krzaczkach. To jest ludzkie dziecko, powiedział wilk z wielkim zdziwieniem. Zabrał je ze sobą z niebezpiecznego lasu. Widząc to z daleka, tygrys Shere Khan był bardzo zły, ponieważ to on ukradł dziecko ludziom z wioski. Mama wilk oraz szczeniaczki pokochali malutkie dziecko. Od dziś będziemy go nazywać Mowgli, powiedziała mama wilk. Od tego dnia Mowgli żył pomiędzy wilkami w lesie. Mama wilk bardzo dobrze opiekowała się Mowgli, tak jak swoim własnym dzieckiem. W krótkim czasie Mowgli zaprzyjaźnił się ze wszystkimi zwierzętami. Bawili się, spędzali czas razem i wchodzili na drzewa, a w tym samym czasie poznawał dżunglę. Przez cały ten czas tygrys Shere Khan z odległości obserwował Mowgliego i czekał na dobry moment, aby go porwać. Pewnego dnia mądry Akela, niedźwiedź Balu oraz pantera Bagheera spotkali się razem i rozmawiali o Mowgli.
Ludzkie dzieci są bardzo mądre. Wychowajmy go na chłopca z dżungli. Balu i Bagheera, będziecie go chronić i nauczycie zasad dżungli.
Powiedział Akela. Lata mijały szybko. Niedźwiedź Balu szkolił nowego ucznia bardzo dokładnie. Nauczył go, jak znaleźć jedzenie takie jak orzechy lub miód, wchodząc na drzewa. Mowgli słuchał Balu bardzo pilnie. Codziennie wspinał się wyżej i wyżej, aż w końcu sam nauczył się znajdować jedzenie. Balu nauczył go, jak rozpoznawać dźwięki dżungli. Był dumny ze swojego nowego ucznia. Mowgli bardzo szybko biegał i bardzo dobrze pływał. Bagheera nauczyła go, jak rozpoznawać pułapki zastawiane przez kłusowników i jak ich unikać. Pewnego dnia mały wilk sam wpadł do takiej pułapki. Tygrys Shere Khan chciał go porwać i zrobić sobie z niego obiad. Ale tuż przed tygrysem zjawił się Mowgli i uratował małego wilczka z pułapki. Tygrys Shere Khan znowu przegrał.
Balu nauczył Mowgliego magicznych słów, których może używać, kiedy będzie w niebezpieczeństwie. Mowgli bardzo szybko i bardzo dobrze nauczył się tych słów. Mowgli nigdy nie został zraniony przez żadne zwierzę w dżungli. Zdając sobie sprawę z tego, że Shere Khan nigdy nie będzie mógł złapać Mowgliego, poszedł do banderlogów, najbardziej niebezpiecznych zwierząt w dżungli, i powiedział im o Mowglim.
Jeżeli Mowgli nauczy nas wszystkiego, co wie, będziemy najmądrzejszymi zwierzętami w dżungli.
Pewnego dnia Mowgli budował sobie schronienie przed burzą, a banderlogi obserwowały go z ukrycia. Zdecydowały, że porwą go przy następnej możliwej okazji. Przy zachodzie słońca Mowgli został napadnięty przez dwie małpy i został porwany w góry, gdzie dżungla była najgęstsza. Mały chłopiec znalazł się pomiędzy banderlogami. Kiedy Mowgli zdał sobie sprawę, że został porwany przez małpy, zaczął myśleć. Musiał skontaktować się z Balu i Bagirą. Nagle zobaczył sępa Chil latającego w powietrzu i przypomniał sobie magiczne słowa, których nauczył go Balu. Jesteśmy tacy sami, ja i ty. Usłyszawszy te słowa, sęp od razu zauważył Mowgliego i wiedział, że nie jest on obcym i do tego jest w tarapatach.
Jestem Mowgli. Czy mógłbyś powiedzieć Balu i Bagirze, że zostałem porwany?
Oczywiście, że mogę, powiedział sęp i odleciał z wiadomością dla przyjaciół Mowgliego. Banderlogi zaprowadziły Mowgliego do ciemnej, zimnej jaskini w mieście małp. To miejsce było głęboko w dżungli. Ludzie opuścili je dawno, dawno temu. Nawet jeżeli Mowgli chciałby uciec, banderlogów i tak było za dużo i i tak by go złapali. Balu i Bagira dowiedzieli się, że Mowgli został porwany. Zapytali wielkiego węża Ka o pomoc w ratowaniu go. Wszyscy wyruszyli do miasta małp i schowali się za wielkim posągiem. Z ukrycia widzieli Mowgliego oraz setki małp dookoła niego. Czekali na idealny moment, aby wyciągnąć stamtąd Mowgliego. W tym momencie Ka powiedział: nadszedł czas, chodźmy. Bagira po cichu łapała małpy. Potem zaczęła odpychać małpy dookoła Mowgliego swoimi potężnymi łapami.
Banderlogi zaczęły biegać i krzyczeć w strachu. Jedna za drugą wołały o pomoc. Nagle Bagira była otoczona przez inne małpy. Małpy złapały Mowgliego i wtrąciły go do kamiennego lochu. Mowgli mógł usłyszeć Bagirę, który walczył z małpami. Przypomniał sobie fontannę, która była w ruinach i wiedział też, że małpy nie lubią wody.
Bagira, wskocz szybko do wody.
Bagira rozpędził się i wskoczył prosto do wody. Balu również był atakowany przez małpy. Zaczęła się walka. Balu uderzał banderlogi swoimi wielkimi łapami, żeby się obronić. Robił co mógł, ale było ich za dużo i to było niemożliwe, żeby Balu pokonał je wszystkie sam. Bagira bezsilnie widział wszystko z wody. Czuł się strasznie, że nie mógł pomóc swojemu przyjacielowi. Kiedy Balu walczył z małpami, nagle Ka wyszedł z ukrycia. Kiedy Ka zaczął uderzać małpy swoim wielkim ogonem, wszystkie małpy uciekły w strachu. Małpy od zawsze bały się Ka, żadna z nich nie chciała z nim walczyć, więc uciekły prosto do dżungli, a Balu w końcu był bezpieczny. Kiedy Ka otworzył swoją paszczę i zaczął syczeć, małpy zatrzymały się. Krzyki nagle ustały i było kompletnie cicho. Korzystając z tej okazji, Bagira wyskoczył z wody. Mowgli krzyczał z wieży, w której był uwięziony.
Jestem tutaj, uwięziony w wieży.
Ka zamachnął się wielkim ogonem i zniszczył ścianę wieży. Uwolniony Mowgli wyskoczył z ruin wieży. Balu przytulił Mowgliego z miłością.
Jesteś cały, Mowgli? Tak, jestem, ale jestem bardzo głodny i zmęczony. Wszyscy zaryzykowaliście życie, aby mnie uratować. Dziękuję wam z głębi serca.
Mowgli również był bardzo szczęśliwy, że zobaczył Ka przy ich boku.
Zawdzięczam ci życie, Ka. Dziękuję.
Mowgli, Balu i Bagira pożegnali się z Ka i poszli do swoich domów. Tygrys Shere Khan zdał sobie sprawę, że nigdy nie pokona kogoś, kto ma tak wspaniałych przyjaciół, więc oddalił się do dżungli i nigdy już nie wrócił. Po pewnym czasie Mowgli dorósł i stał się młodym mężczyzną.
Pewnego dnia zbliżył się do wioski, gdzie żyli ludzie. Spotkał pewną kobietę, która od razu go rozpoznała. Kobieta zdała sobie sprawę, że to był syn, który kiedyś został porwany przez tygrysa. Położyła małego chłopca w ramionach Mowgliego. Mowgli był bardzo zdziwiony, ponieważ chłopiec wyglądał dokładnie tak jak on, kiedy był mały. Potem do niego dotarło, że ten mały chłopczyk to jego brat, a ta kobieta to jego mama. Balu, Bagheera i Kaa obserwowali ich.
Od teraz będziesz przy swojej rodzinie, Mowgli.
Jeśli będziesz potrzebował pomocy, to wypowiedz magiczne słowo. S.
Jesteś naszym bratem, nie zapominaj, jak bardzo cię kochamy. Żegnaj, drogi Mowgli.
Jego wspaniali przyjaciele pożegnali się z Mowglim. Mowgli żył długo i szczęśliwie ze swoją rodziną, ale nigdy nie zapomniał, kto go wychował. Jego rodzina w dżungli. Dawno, dawno temu para starszych ludzi mieszkała w starej chatce przy lesie. Żyli spokojnie i szczęśliwie. Żałowali tylko, że nie mieli żadnych dzieci. Pewnego dnia, kiedy starsza pani robiła ciasto, jej mąż wszedł do kuchni.
Kochanie, co tam dzisiaj pieczesz?
Och, mój drogi, piekę dzisiaj piernikowego ludzika.
Starsza pani położyła ciasto i wycięła kształt piernikowego ludzika. Po wsadzeniu do pieca usiadła i czekała, aż piernikowy ludzik się upiecze. Kiedy już czuła przepyszny, słodki zapach unoszący się w kuchni, założyła swe rękawice i wyciągnęła piernikowego ludzika. Przyszedł czas, aby go udekorować. Oczy zrobiła z rodzynek i śliczny nosek z cukierka. Potem użyła lukru, aby zrobić włosy i ubrania. Na końcu użyła wisienek, aby zrobić mu guziczki. Spojrzała na swoje arcydzieło i powiedziała:
Mój piernikowy ludzik wygląda przepięknie, ale czuję, jakby czegoś tu brakowało.
Starsza pani spojrzała na niego jeszcze raz.
A, jego usta. Zapomniałam mu zrobić usta.
Używając lukru, namalowała usta piernikowemu ludzikowi.
Tak, teraz jesteś gotowy, mój piernikowy ludziku.
Nagle stało się coś niespodziewanego.
Dziękuję.
Ale jak to możliwe? Ty mówisz?
Piernikowy ludzik nagle wstał i zaczął biec.
Tak, mogę też biec.
Piernikowy ludzik zeskoczył z blachy na krzesło, a potem na podłogę. Zaczął szybko biec przez kuchnię aż do drzwi.
Wracaj tu, wracaj!
Starsza pani krzyknęła. Piernikowy ludzik powiedział biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko jak potrafię. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani wybiegła do ogrodu i zaczęła gonić piernikowego ludzika. Starszy pan wyjrzał przez okno, zobaczył biegnącą żonę i krzyknął.
Dlaczego biegniesz?
Starsza pani odpowiedziała mężowi biegnąc.
Mój piernikowy ludzik ucieka. Próbuję go dogonić.
Starszy pan za nie mówił. Starsza pani biegła za piernikowym ludzikiem bardzo szybko, ale piernikowy ludzik był jeszcze szybszy i nie można było go złapać. Po chwili piernikowy ludzik przebiegał przy farmie i zauważyła go krowa.
Co za ciasteczko? Powinnam go złapać i zjeść.
Krowa również zaczęła gonić piernikowego ludzika.
Czekaj, nie uciekaj, tylko cię zjem.
Biegnę, biegnę tak szybko jak potrafię. Babcia mnie goni, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani i krowa goniły piernikowego ludzika. Zauważyła go również świnka.
O, pierniczki! Lubię pierniczki. Czekaj, złapię cię.
Piernikowy ludzik odpowiedział śwince biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko jak potrafię. Babcia i krowa mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy wszyscy biegli z piernikowym ludzikiem na przedzie, starszą panią, krową i świnką za nim, nawet kura zauważyła piernikowego ludzika, kiedy szukała jedzenia.
Ko, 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 to będzie moje śniadanie.
I tak kura również dołączyła do pościgu.
Biegnij ile chcesz, piernikowy ludziku, i tak cię złapię.
Biegnę, biegnę tak szybko jak potrafię. Babcia, krowa i świnka mnie gonią. Ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik na przedzie, starsza pani, krowa, świnka i kura wszyscy biegli, ale piernikowy ludzik oddalał się i oddalał coraz bardziej od całej reszty. Piernikowy ludzik był bardzo szczęśliwy i dumny z siebie.
Jestem najlepszym i najszybszym piernikowym ludzikiem na świecie. Tak, to ja. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy spojrzał przed siebie, zobaczył, że dobiega do rzeki. Zatrzymał się, ponieważ wiedział, że w wodzie bardzo zmięknie.
Ojej. Co teraz?
Starsza pani, krowa, świnka i kura coraz bardziej się zbliżały. Nagle zza drzewa pojawił się przebiegły lis.
Umiem pływać. Jeśli chcesz, to ci pomogę.
Piernikowy ludzik pomyślał chwilę.
A co jeśli mnie zjesz? Nie musisz się martwić, nie zjem cię. Chcę ci tylko pomóc przejść przez rzekę.
Piernikowy ludzik zaufał przebiegłemu lisowi i wskoczył na jego ogon, trzymając się tak mocno, jak potrafił. A lis wskoczył prosto do rzeki i zaczął płynąć. Kiedy starsza pani, krowa, świnka i kura dobiegły do brzegu rzeki, zobaczyły, że piernikowy ludzik oddala się wraz z lisem. Bezsilnie patrzyli, jak odpływają, bo wiedzieli, że już nic nie zrobią. Rzeka stawała się coraz głębsza, a woda się podnosiła.
Hej, lisie, podnieś ogon, prawie się zamoczyłem. Wejdź na mój grzbiet, tam jest bezpieczniej.
Piernikowy ludzik wskoczył na grzbiet lisa. Płynęli tak chwilę, ale woda znowu się podniosła, a grzbiet zaczął moknąć.
Obawiam się, że możesz się zamoczyć. Skocz na moją głowę, jest trochę wyżej.
Piernikowy ludzik wspiął się na jego głowę, ale woda sięgała coraz wyżej.
Woda podniosła się za mocno. Może wskoczysz na mój nos, jest najwyżej.
Piernikowy ludzik wskoczył na czubek nosa. Kiedy już prawie dopłynęli do brzegu, lis podniósł nos, wyrzucając piernikowego ludzika w powietrze, otwierając pysk. Piernikowy ludzik spadał prosto do pyska lisa, który chciał go zjeść. Ale to się nie udało, bo kiedy piernikowy ludzik był w powietrzu, złapał go w dziób przelatujący kruk. Lis tylko stał i patrzył z otwartym pyskiem. Piernikowy ludzik poczekał, aż polecą trochę dalej i zapytał.
Czy kruki jedzą ciasteczka? Tak.
Kiedy kruk otworzył swój dziób, piernikowy ludzik spadł na dół i biegł dalej tak szybko, jak potrafił.
Biegnę, biegnę, tak szybko jak potrafię. Babcia, krowa, świnka, kura, lis i kruk mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik biegł i nigdy się nie zatrzymywał. Jeśli kiedyś zobaczysz biegnącego piernikowego ludzika, nie próbuj go gonić, ponieważ to piernikowy ludzik i nikt go nie złapie.